Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w 34. odcinku Ziołowej Apteki Kobiety. W 34. odcinku opowiem Wam o czosnku Allium sativum duasan z chińskiego. Moi drodzy, niby czosnek bardzo, bardzo znany w krajach Unii Europejskiej, tak powiedzmy, ale nie każdy zna jego zastosowanie. Większość ludzi je czosnek tylko i wyłącznie wtedy, gdy jest po prostu chory lub przeziębiony, lub osoba jest przeziębiona, więc generalnie kiedy ma objawy infekcji. A to jest błąd. To jest ogromny błąd, dlatego że czosnek ma znacznie większe zastosowanie. Co ciekawe, czosnek chiński, który jest tak piętnowany u nas w Polsce, również ma niesamowite właściwości lecznicze, bo jak wiadomo, roślina ma różne właściwości lecznicze, które są związane z miejscem, w którym rośnie. I nawet u nas w Polsce zioła, które rosną na Pomorzu Zachodnim, mają inne właściwości lecznicze, nieco inne właściwości lecznicze od roślin, które rosną na przykład w górach, tak? I podobnie jest z czosnkiem. Inaczej nieco działa czosnek tutaj nasz zachodnioeuropejski, a inaczej ten, który rośnie sobie gdzieś w Chinach. Moi drodzy, zapraszam Was, żebyście zostali do samego końca, bo myślę, że będzie ciekawie. No to lecimy. Czosnek według medycyny europejskiej, moi drodzy, ja sobie już daruję w ogóle jakieś tam rozległe opisy medycyny europejskiej, no bo gdzieś tam z grubsza jednak każdy to zna. Ale, moi drodzy, czosnek ma działanie poprawiające trawienie i przyswajanie pokarmu. Oczywiście ma właściwości przeciwrobacze, żółciotwórcze, żółciopędne, rozkurczowe oraz obniżające ciśnienie krwi. Ma również właściwości przeciwmiażdżycowe, przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Czosnek wskazany jest przy niestrawności nerwowej i czynnościowej, przy biegunce, przy atonii jelit, przy zatruciu i błędach pokarmowych, przy robaczycach przewodu pokarmowego.
Przy szczelinach, przetokach lub ropniach odbytu, miażdżyca tętnic, nadciśnienie tętnicze, hiperlipidemia, cukrzyca typu drugiego, również astma oskrzelowa, zapalenie oskrzeli i płuc, ropień płuc, zapalenie krtani i gardła, przeziębienie, choroby grypopodobne, ostry nieżyt nosa, zapalenie zatok, odleżyny, ropiejące rany i owrzodzenia, ropnie skóry, czyrakowatość, krztusiec, również AIDS, infekcje i stany zapalne dróg moczowych. Moi drodzy, widzicie, czosnek nie tylko na przeziębienie. Według medycyny chińskiej czosnek ma właściwości surowy czosnek ma smak ostry, natomiast gotowany słodki i lekko ostry. Natura termiczna surowego czosnku jest gorąca, a gotowanego rozgrzewająca. Działa czosnek w obiegu płuc i jelita grubego oraz żołądka i śledziony. Działanie według tradycyjnej medycyny chińskiej to usuwa toksyny i pasożyty, ułatwia funkcjonowanie żołądka i śledziony, przywraca obieg chi w zastojach, ogrzewa potrójny ogrzewacz, wzmacnia żołądek, porusza chi, wzbudza i eliminuje zastoje ksu, rozprasza zastój wywołany przez zimno, działa przeciwzapalnie i przeciwobrzękowo. Wskazania według medycyny chińskiej to pasożyty jelitowe, syndrom zimna, zastój chi, zastoje pożywienia w żołądku, wzdęcia, odbijanie się, zgaga, biegunka, ostre lub przewlekłe bóle brzucha. I oczywiście zastoje wywołane zimnem. Przeciwwskazania do zastosowania czosnku. Surowy czosnek to przeciwwskazaniem są wrzody żołądka i dwunastnicy, ostry nieżyt żołądka i jelit, ciężkie schorzenia wątroby, obniżone ciśnienie krwi, owrzodzenia jamy ustnej. Przy przedawkowaniu czosnku mogą wystąpić dolegliwości ze strony układu pokarmowego, oraz obniżenie ciśnienia krwi, obniżenie poziomu glukozy we krwi, wzmożone pocenie się, reakcje alergiczne oraz zawroty głowy, leukocytoza, zahamowanie wychwytu jodu.
To tak dla ciekawości. A teraz lecimy z ajurwedą. Według ajurwedy właściwości czosnku to działanie w doszach kappa, vata, pitta, rasa ostry, słodki, guna ciężki, wilgotny, lepki, uruchamiający, virya rozgrzewający, vipaka ostry, dhatu rakta, śrukra, madżdża, ashti, mamsa. I teraz działanie według ajurwedy. Pobudza pitta, równoważy vata, nie dopuszcza do nagromadzenia kapha, wzmacnia agni, wzmacnia pamięć i wydajność umysłową, ogólnie wzmacniająco i tonizująco, pobudza trawienie, pobudza pracę serca, poprawia stan kości i wzmacnia mięśnie. Odmładza, odtruwa i usuwa skutki stresu. Poprawia koloryt skóry i wygląd zewnętrzny. Zwiększa popęd płciowy i wzmacnia śrukra. Wskazania według ajurwedy to przewlekłe powiększenie śledziony i wątroby, choroba spowodowana zaburzeniami wata, gorączka z poważnym rokowaniem oraz malaria, kaszel, duszność, zaburzenia oddechu, ciężki oddech, choroby w obrębie dróg rodnych, osłabienie i choroby serca, hemoroidy, padaczka, również z zaburzeniami intelektualnymi i umysłowymi, powodująca utratę pamięci, przytomności i silne drgawki. Ból w okolicy krzyżowo-lędźwiowej, ból ucha, znaczne wyniszczenie organizmu, nadmierny wysiłek fizyczny, poważne zranienia, ciężkie przeżycia psychiczne, gruźlica oraz przewlekłe choroby skóry, obrzęk, otyłość brzuszna. Moi drodzy, aby czosnek tak zadziałał, nie wystarczy go zjeść na surowo. Trzeba go odpowiednio przyrządzić i o tym mówiłam na ostatnich warsztatach z rozpoznawania roślin, które właśnie dla Was prowadziłam. Jeśli jesteście ciekawi takiej wiedzy na temat tego, w jaki sposób przyrządzać różnego rodzaju rośliny, aby one rzeczywiście oddały Wam te wszystkie właściwości lecznicze, to zapraszam Was do śledzenia na stronie www.zielarzpolska.pl moich warsztatów, które organizuję.
Na tych warsztatach po prostu zdradzam Wam tajniki tego właśnie, w jaki sposób te zioła przygotowywać. A teraz przejdźmy do czosnku chińskiego. Okazuje się, że czosnek chiński nie jest jednak taki zły. Być może, że ten czosnek, który jest wprowadzony do obrotu i niewłaściwie przetwarzany, być może nie ma takich właściwości leczniczych, ale pamiętajmy, że jednak w Chinach są również gospodarze, którzy ten czosnek sadzą tylko i wyłącznie dla siebie. I teraz o takim czosnku właśnie mówimy. Cebula czosnku chińskiego, Bulus ali macrostemi albo xiebai. Według medycyny chińskiej ma on smak gorzki i ostry. A pamiętacie, że według ten nasz czosnek ma smak tylko gorzki, a chiński ma gorzki i ostry. Natura termiczna rozgrzewająca, a nasza gorąca. Obieg płuc, jelita grubego i żołądka. I teraz działanie według medycyny chińskiej odblokowuje i reguluje yang qi. Pobudza yang, porusza, reguluje i kieruje w dół qi. Zapobiega poronieniu, stabilizuje qi płodu, wzmacnia w osłabieniu ciała, przekształca śluz, rozpuszcza guzki śluzu, łagodzi ból. Wskazania według medycyny chińskiej to syndrom zablokowanego yang przez zimno, wiatr i śluz, nagromadzenie i zastój śluzu, świszczący oddech z powodu nagromadzenia śluzu, przeszkoda w klatce piersiowej, syndrom zimno-wilgoć, nagromadzenie obu rodzajów płynów w ciele, również astma wywołana nadmiarem lub zablokowaniem śluzu, bolesne wzdęcia, rany cięte, ostre stany, przepraszam, rany cięte zadane ostrym narzędziem, skutki ukąszeń węży, pająków, ból w klatce piersiowej i przełyku, również zgaga, achalazja, zastój chi w klatce piersiowej, atak czynników toksycznych jako skutek silnych emocji, lęku i strachu, obrzęki związane z dysfunkcją nerek, płuc i śledziony, zaburzenia przełykania powodowane przez gorąco, wywołane przez zimno. No to jest taka anomalia, ale no, ja akurat tego się uczyłam na medycynie chińskiej, więc Rzeczywiście tak się dzieje. Surowiec pomocny w czasie połogu. Nie należy stosować w osłabieniu chi bez objawów zastoju, przy osłabieniu in, przy gorączce, przy osłabieniu żołądka, przy wrzodach żołądka i awersji do smaku czosnku. A więc, moi drodzy, jednak ten chiński czosnek coś tam jest wart. Cieszę się, że mogłam złamać kolejne jakieś takie niewłaściwe postrzeganie ludzi na pewne tematy. Mam nadzieję, że Wasze zaufanie nawet do chińskich produktów wróci. Zresztą biorąc pod uwagę ilość ludzi, którzy robią zamówienia na AliExpress, no to tak naprawdę skoro nie przeszkadza Wam kupowanie chińskiego szajsu w postaci chińskiego plastiku, no to jakże miałoby Wam przeszkadzać kupowanie chińskiego czosnku? To by było na tyle w temacie czosnku. W kolejnym filmie przedstawię Wam informacje na temat cebuli. I tu uwaga, również będzie ciekawy odcinek, ponieważ okazuje się, że różne rodzaje cebul mogą mieć różne właściwości, w związku z czym zapraszam Was do śledzenia kolejnych odcinków Ziołowej Apteki Kobiety. A póki co, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał, zostawić komentarz i koniecznie udostępnić film swoim znajomym, bo w taki sposób wspomagacie funkcjonowanie tego kanału i odwdzięczacie się przede wszystkim za wiedzę, którą ja Wam udostępniam. A więc, moi drodzy, równowaga energetyczna może być. Za równowagę energetyczną Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych filmach.